Wiecie co z tego? Tu gdzieś siadł jest tu, Larcia, Tiamuś, Tiamuś się świeci, Nilcia, Maszer. Gdzie wy jesteście? Nilcia, Larcia cię tarza, a! Kurczę, Larcia, ty jak na mnie skakujesz, to uważaj sobie. Larci to praktycznie nie widać, a tu się tarza. A Tiamu się świeci. <laughs> Śnieżynka. Tiamo! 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 Tiamo, chodź tu. Siemaneczko. Siemaneczko. Tiamo! Tiamo! Hej! Masz, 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 masz. Tak, Larcia tutaj się zazdrośniutka jest. A, Tiamo! Hej! Tiamo! Patrz. Siemaneczko.